Tom trzeci wydania zbiorczego francuskiej serii komiksowej Blueberry do scenariusza Jeana Michela Charlier i rysunków Jeana Giraud, opublikowanego przez Egmont, obejmuje trzy części składające się na tę samą opowieść. W kolejności są to tomy trzynaście do piętnaście. Pierwsza część pod tytułem Chihuahua Pearl ukazała się oryginalnie w magazynie Dargaud w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Blueberry otrzymuje tajne zadanie wytropienia skarbu konfederatów wartego pięćset tysięcy dolarów, ukrytego po kapitulacji armii secesyjnej. Formalnie zostaje wydalony z wojska jako poszukiwany dezerter, przedostaje się na terytorium Meksyku. Tam spotyka swego łącznika, którą jest tytułowa piękność, barowa śpiewaczka o pseudonimie Perła Chihuahuy. Teraz musi wymyśleć, jak wydostać z twierdzy Amerykanina Trevora, który wie, gdzie ukryty jest skarb. Na skarb i na śpiewaczkę ma chrapkę gubernator Chihuahuy, Lopez, jak również komendante Vigo i banda dwóch byłych konfederatów, którzy pojawili się już wcześniej w serii, Kimball i Finlay. Co prawda stawka tej niebezpiecznej gry jest nader wysoka, ale w pierwszym momencie nie przekłada się to na jakąś pasjonującą intrygę. Brakuje w tej historii charyzmatycznego złoczyńcy, a skomplikowana, obejmująca wiele postaci fabuła posuwa się do przodu powoli i z wyraźnym wysiłkiem. W zasadzie jedynym elementem, którego tu wcześniej nie widzieliśmy, jest owa perła Chihuahuy. Blueberry, w odróżnieniu do większości westernowych przystojniaków, nie wydaje się specjalnie zainteresowany płcią przeciwną. A i tutaj trudno spodziewać się, że rozkwitnie z tego jakiś romans. Cała strona erotyczna komiksu sprowadza się do jednego skradzionego pocałunku i nagich nóg pokazywanych przez śpiewaczkę na scenie. To, co może tu również irytować, to wyjątkowo nieudolność bandytów, którzy nie są w stanie wyciągnąć od Blueberry'ego żadnych informacji. Nawet opierając się na lekturze poprzednich albumów tej serii, mnie, bynajmniej niewychowanego w trudnych warunkach Dzikiego Zachodu, przychodzi na myśl przynajmniej parę całkiem skutecznych sposobów skłonienia więźnia do gadania.
Natomiast od strony wizualnej album ten jest prawdziwą ucztą dla oka. Kolejne strony wyglądają tak, jakby Moebius usiłował na każdej zmieścić jak największą ilość szczegółów. Niektóre obrazki są nienaturalnie małe, ale mimo to artyście udaje się wcisnąć w nie wszystko, co trzeba. Sceny strzelanin, pościgów na pustyni, jak również sekwencje rozgrywane w zatłoczonych barach, krajobrazy, zbliżenia twarzy, sylwetki postaci, sceny dynamiczne. We wszystkich tych elementach osiąga Moebius absolutne mistrzostwo w swojej dziedzinie. Druga część pod tytułem Człowiek wart pięćset tysięcy dolarów pochodzi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Blueberry zostaje schwytany przez gubernatora Lopeza, a jako że nie ma zamiaru puszczać pary z gęby, trafia do więzienia, gdzie przybywa również były pułkownik konfederatów Trevor, znający miejsce ukrycia skarbu. Chihuahua Pearl, chcąc go ratować, zgadza się na ślub z Lopezem, pragniąc w ten sposób odciągnąć jego ludzi od więźniów. Banda Kimbola i Finleya przeprowadza udany szturm na więzienie i uwalnia Blueberry'ego i Trevora, który jak się okazuje jest mężem pięknej śpiewaczki. Ta ucieka Lopezowi sprzed ołtarza i dołącza do pozostałych. Trevor zmuszony zostaje zaprowadzić bandytów do miejsca ukrycia złota, podczas gdy Blueberry i Pearl pozostają w ukryciu. Przez pierwszą część tej opowieści nie jest łatwo przebrnąć, dlatego że Charlier raczy nas nieprawdopodobnie gęstym dialogiem. Komiks przypomina chwilami powieść, a nie historię obrazkową. Historia powoli nabiera tempa, a postacie Chihuahua Pearl, Lopez czy Trevor zaczynają się wydawać nieco bardziej interesujące. Opowieść rusza żwawiej do przodu w opisie nieudanej ucieczki Blueberry'ego z więzienia, gdy popełnia jedną z rzadkich w serii pomyłek w ocenie sytuacji, a przeradza się wreszcie w żywiołową i efektowną historię podczas brawurowego szturmu na twierdzę. Fabuła nabiera również większego realizmu. Nie wszystko, co robi główny bohater, jest skuteczne. Tortury, którymi go poddają, też zaczynają sprawiać wrażenie zagrażających jego życiu. Chociaż realizm komiksu jak zawsze kończy się w miejscu, w którym moglibyśmy oczekiwać zobaczenia jakichś długofalowych efektów zastosowanej przemocy. Blueberry'ego stale ktoś ogłusza, a Trevor spędził mnóstwo czasu w więzieniu o zaostrzonym rygorze, ale prawie nie widać tego po nich. Rysunki nie są tu już tak dopracowane w każdym szczególe, jak w poprzednim tomie. Jest sporo średnio udanych twarzy, w tym głównego bohatera. Za to efektownie prezentuje się szturm na więzienie z udziałem byków i strzelanina, która następuje w jego następstwie.
Trzecia część pod tytułem Trumienna ballada wydana została w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Trevor prowadzi bandę Kimbola i Finleya na opuszczony cmentarz, ale nie zamierza im zdradzać dokładnej lokalizacji skarbu i zostaje przypadkowo zabity przez pewnego Meksykanina. Lopez odkrywa kryjówkę, w której ukrywają się Blueberry i Pearl, ale temu udaje się wydostać i trafiają na miejsce ukrycia złota. Odnajdują je w krypcie kościelnej, zamkniętej na trzy spusty skrzyni. Zdobywają bryczkę, którą planują wywieźć skarb do U S A. Oblężeni przez wojska Lopeza wydostają się z potrzasku i ruszają w kierunku granicy, ścigani z jednej strony przez armię meksykańską, a z drugiej przez byłych konfederatów. Historia ta rozwijała się powoli, ale ten wieńczący opowieść tom jest prawdopodobnie najbardziej widowiskowym w całej dotychczasowej serii. Raz po raz bohaterowie znajdują się tu w pułapce, z której teoretycznie nie mają możliwości uciec. Osaczeni z wszystkich stron, mając przeciwko sobie przeważające siły, patrząc w wymierzone w nich lufy dział i karabinów lub pędząc przez pustynię na koniu, który goni już resztkami sił, ewentualnie znajdując się na tratwie, która lada moment rozpadnie się, przepływając przez serię wodospadów. Sam Blueberry powinien tu umrzeć przynajmniej pięć razy. Jednocześnie każde to cudowne uniknięcie śmierci jest całkowicie wiarygodne. Moje wątpliwości budzi jedynie scena, w której bohater zeskakuje z dachu kościoła na pędzącą pod nim bryczkę, rzecz jasna nie doznając przy okazji żadnych obrażeń. Każde wyjście z opresji jest niezwykle pomysłowe i inteligentne. Wszystkie postacie zachowują się racjonalnie. Blueberry ma przeciwko sobie za każdym razem grupę wytrawnych graczy i to czyni jego wyczyny tym bardziej zdumiewającymi. A wszystko toczy się w znakomitym tempie. Wymaga od bohatera podejmowania decyzji w biegu, stałego igrania ze śmiercią. Oczywiście Blueberry'emu dopisuje szczęście. Bez tego nie dożyłby drugiego tomu tej serii. Tu również zbiegi okoliczności nieco psują ogólne wrażenie. A i tak dajemy się porwać gorączce rozgrywających się wydarzeń, które przybierają postać jednego wielkiego, szaleńczego pościgu. Podobać się może również zakończenie, którego nie zdradzę. Wydaje mi się, że jest ono najlogiczniejszym wybrnięciem z całej intrygi i dodatkowo zmienia nieco nasze wyobrażenie o stałych elementach całej tej serii. Blueberry zostaje bowiem niesłusznie zdegradowany i skazany na karę ciężkiego więzienia. To powoduje, że po raz pierwszy kolejny tom nie rozpocznie się od tej samej sytuacji, w której zaczynały się pozostałe. I tym bardziej chętnie chcemy zobaczyć, jak bohaterowi tym razem uda się wyrwać z niemożliwej opresji.
Rysunki w tym tomie są ponownie porywające, a dzieje się tu naprawdę wiele. Obrazki krajobrazów, budowli, ich wnętrz są doskonałe, ale przede wszystkim otrzymujemy mnóstwo scen dynamicznych. Oglądamy ciała ludzkie w ekstremalnych pozach. Mamy brawurowy szturm na kościół, widok pędzącego dyliżansu i koni zwalających się w dramatyczny sposób ze zniszczonego mostu. Zwracają uwagę świetnie przedstawione twarze Pearl i Lopeza, który zaczyna tu przypominać prawdziwego arcyzłoczyńcę w stylu Steelfingersa z poprzednich tomów. Jest parę obrazków, w których Moebius w ciekawy sposób rezygnuje z tła i takich, które ukazują wydarzenia z lotu ptaka. A na koniec ciekawostka. Kiedy mówiłem o tajemnicy Kipu Marka Szyszko, wspominałem, że to taki blueberry, ale nie sądziłem, że aż do tego stopnia.